Witam wszystkie panie i panów hodowców. To jest właśnie biały, nie całe białe, to jest Jaguara, samczyk. To jest karpiaty, wnuk starego karpiatego 3655. To są dwa niebieskie, Turbo Kim Cassandra i Faraon. I z Jaguara, z małego Toma, to jest cała para. Tu mamy młodego, ponik. Tu jest młody ponik, niebieściutki. Jest młody. O, tu jest. Tu jest młody. Tu jest młody. Tu sobie siedzi młody. Akurat sobie tu gniazdko zrobiły, bo tu nie chciałem mieć. Tu nie chciałem mieć. W tych klatkach nie chciałem mieć, bo jak klatkę otwarte nie chciałem mieć, wolały tam mieć. Teraz przejdziemy tutaj dalej. Chodź, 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 chodź. One się nie boją. Chodź, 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 chodź. Tam jest młody karpiaty. Tam jest młody karpiaty. Tu jest z tej pary. Tu jest z wnuka starego 36 i z małego Toma szymla samiczka. Tu jest samiczka tego białego. Tam niebieska z białymi lotkami. To jest Finekę. A tu jest. Chodź, chodź, nie bój się. Chodź, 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 malutki. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, ho, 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 ho. Się nie boi. Teraz pokażemy na drugim gołębniku. Tu jest cały biały. Będzie właśnie z niebieskiej samiczki, białymi lotkami, Finekę 5000 i z tego Jaguara, który był tam wcześniej pokazany. One są na tym gołębniczku. Tu się miały, tu mają jednego młodego, zaobrączkowany oczywiście. Jest taki, o. Chodź, chodź, chodź. Taki. Pokażemy następnego młodego z innej pary. Tu będzie samiczusia. Chodź malutka, chodź, chodź, chodź. To jest właśnie z karpiatej starej samicy i z małego Toma ze Szymli. Samica ma w tym roku 16 lat. I jest taki jeden młody, będzie samiczka. Samicusia będzie, a ona będzie zostawiona. To będzie zostawiony gołąb. Bo pierwszego gołębia dostał kolega i był szymel. A teraz jest niebieściutki cały. Ta samiczka jest, ma 2009 roku. I chyba to jest ostatni młody, jaki się wylągnął. Były dwa jajka, jedno jajko było, no można powiedzieć, martwe. Puste w środku było, żółtko było zasklepione, a jeden młody jest. To jest z karpiatej starej samicy, 37,53 jest niebieski i ze szymla, z małego, starego samca, z małego Toma. Samiec jest dwuletni, dobrze mówię? Dwuletni? Dwuletni albo trzechletni samiec jest. No to przyleciał. Pokażę z tego samczyka, który tu przyleciał teraz, gołąbki. Tu jest samiczusia będzie. Samiczka jest z małego Toma, a samiec jest niebieski. Piękny, nie mówię z jakiej gołębi, ale jest rewelacyjny gołębi. Szybkie bardzo to są gołębie.
O, będzie wyrzucił piórko. One są, powinny być już na dachu, jeszcze nie były. To będzie samicusia jest. Ma jeszcze ty, jeszcze ma tu puch na głowie. Ile ma piór? Bezpiecznie 2, 4, 6, 8. Patrz, dobrze jedzenie dostają, niesamowite dobre jedzenie dostają i wyrzuciło piórko. A teraz pokażemy z tej pary drugiego gołąbka. Z tej pary jest drugi gołąbek, też ma jeszcze puszek tutaj, piszczą. Zobaczymy na piórka. 2, 4, 6, 8, 10. Bardzo dobrze jedzenie dostają i dopiero tak się dzieje. Jedzonko super mają. Gołębnik ciepły. No jest drugi z tej pary. Właśnie. Drugi z tej pary. Teraz pokażemy matkę tych gołąbków. Tych gołąbków. Tu jest matka tych gołąbków. Już jest zaobrączkowany gołąbek. Będzie. Będzie zaobrączkowany. Jest jeszcze nie zaobrączkowany. Będzie chyba też szymelek będzie. Chodź, chodź, chodź matka. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie bój się. Chodź, chodź. No, chodź, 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 chodź. Damy. No, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. No dobrze, niech sobie tutaj siedzą spokojnie, nie denerwować ich. Właśnie to jest już będzie jeden jest. Jeden. Chodź, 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 chodź. To jest właśnie ten ojciec tych gołębi, niebieski. Piękny ptak. To jest gołąbek właśnie z Dextera i z generała. Tu siedzi samiczka z białym piórkiem, z Mustanga. To jest z samczyk, to jest oryginał syn Belga Pitbull razy Rudy. To jest właśnie samiczusia. Tutaj sobie siedzi. To się nic nie boją. To są takie gołąbki, że się nic nie boją. Na tym bym chciał zakończyć i pozdrawiam serdecznie wszystkich hodowców.